Powiem Wam szczerze, że boję się dzisiejszego treningu. 7 razy 1200 metrów, tempo 4:10, 4:15, przerwa minuta w wolnym truchcie albo w staniu. Zobaczymy, jak wyjdzie. Jeszcze nigdy nie robiłem takiego treningu, w sensie aż tak długich interwałów. 10 minut easy runu zrobione, teraz gimnastyka ruchowa, pobudzenie i zaraz lecimy.
Takie ćwiczenia są mega przydatne, zwłaszcza przed jakimiś szybkimi akcentami, żeby się dobrze rozgrzać, przygotować do mocnego treningu, no i żeby nie było kontuzji. A to jedno z moich ulubionych ćwiczeń ostatnio.
No dobra, bardziej już tego nie odwlekę. Rozgrzewka zrobiona, zegarek ustawiony. Teraz już tylko ogień. Pierwszy rozgrzewkowy. 5:11, nie wiem, jakie to tempo, ale zaraz sobie policzę. To trzecie poczułem, ale chyba trochę za szybko biegam po prostu. Jestem za połową. Teraz już będzie mentalnie lepiej, ale fizycznie gorzej. Wróciłem do 5:12, czyli troszeczkę wolniej. Został już tylko jeden. Coraz szybciej, niecałe 5 minut. Zajebiście. Teraz będzie szybciej. O kurde, ale zrobione. 4:47 ostatnie. O, nawet nie było tak ciężko. Chyba że to ja jestem taki mocny już. Ale fajnie. Najlepsze w takim treningu jest to, że się kończy. Dzięki.